Historia przedszkola w Lutocinie sięga czasów powstania Ludowego Państwa Polskiego. Nasze przedszkole jest jedyne na terenie gminy Lutocin. Uczęszczają tutaj dzieci z Lutocina, z wiosek ościennych i nie tylko, zgodnie z wyborem i decyzją rodziców. W przedszkolu funkcjonują dwa oddziały dziecięce. Muchomorki, oddział dzieci sześcioletnich i grupa młodsza Biedronki. To właśnie tutaj, zaraz po pierwszych doświadczeniach społeczno-rodzinnych, ma miejsce pierwsza zorganizowana wczesna edukacja dziecka. Zapraszamy do naszego przedszkola. Jest ono jedyne w swoim rodzaju. Zapewniamy kompetentną kadrę, ciekawą ofertę edukacyjną, dobre wyżywienie, fachową opiekę, nowoczesne wyposażenie. Naszym priorytetem jest dziecko, jego potrzeby i oczekiwania oraz troska o jego dobro i wszechstronny rozwój.